Nauczaniem poprawnej polszczyzny zajął się nowosądecki graficiarz o pseudonimie Magister Mors.
To jest taka ikona nasza sądecka i na pewno znana osoba nie tylko w Nowym Sączu.
Moją ulubioną dziedziną w malarstwie są portrety i, e, i tych najwięcej jest w moim portfolio, ale e, staram się nie ograniczać, robić e, różne rzeczy, żeby e, czasami nie tylko obrazem działać, ale też z jakimś tam, z jaką myślą, z jakimś przekazem, z jakąś ideą.
Graffiti jest formą artystyczną oczywiście. Wyraz musi tam wyglądać, a jeżeli ten wyraz, który dobrze wygląda, zwraca uwagę, jeszcze zwraca nam uwagę na poprawność, czy to w piśmie, czy to w mowie, to bardzo dobrze. Tylko przyklasnąć. I to ciekawe, że odchodzimy od wulgaryzmów na murach, a przechodzimy do polszczyzny poprawnej.
Rzadko kiedy malowane na murach graffiti mogą czegokolwiek nauczyć, ale ta zasada nie sprawdza się w Nowym Sączu. Zamiast wyznań miłości do koleżanki z klasy czy do innego klubu piłkarskiego, nowosądecki artysta na ścianach kamienic uczy poprawnej polszczyzny. Mira Skórka.
Nie do takich graffiti na ścianach jesteśmy przyzwyczajeni.
Tą ścianę, a tą, tę ścianę, nie? No i od tego się to wzięło.
Podstawowym problemem w rozwoju Polski jest brak zaufania, a ten brak zaufania wynika z tego, że nie potrafimy się ze sobą komunikować, a tym narzędziem komunikowania jest język.
Udzielane przez raperów prawidłowa polszczyzna na muralach to zupełnie coś nowego, bo do tej pory wielu Polaków językowo kształciły podwórka, ze znanym niestety efektem. Mira Skórka, Wydarzenia.
Przeważnie haseł wypisywanych na murach nie wypada powtarzać, dlatego akcja graficiarza z Nowego Sącza zasługuje na uwagę. Artysta sprayem postanowił zawalczyć z błędami językowymi jak wziąć czy włączać.
Magister Mors z Nowego Sącza farbę z puszki wykorzystuje do walki z niedbalstwem językowym. Wziąć to pierwsze słowo, jakie wziął na warsztat. Przechodnie zapewniają, że sami błędów nie popełniają, ale takie przypominanie o poprawności językowej im się podoba.
Jest to pewnego rodzaju mini lekcja.
Zostanie w głowie. I to nam będzie tak pomagać w nauce.
Graficiarz nad poprawnością języka będzie pracować cały rok. Oglądanie poprawnej pisowni na pewno pomoże, ale przede wszystkim zawsze warto wziąć się do nauki.
Na koniec jeszcze wyjątkowa lekcja gramatyki w Nowym Sączu, na murach. Pewien malarz, artysta postanowił wziąć sprawę w swoje ręce i rozstrzygnąć i podpowiadać, czy wziąć, czy wziąć. O wyjątkowym nauczycielu Marta Radziach.
Wziąć czy wziąć?
Wydaje mi się, że mówi się wziąć. Chociaż pisze się inaczej chyba, tak? Nie wiem, nie pamiętam.
Czy mówi się in, inaczej? A pisze się?
O, nie wiem, nie pamiętam.
Na pewno, łącznie, oddzielnie?
Wie pani co? Musiałbym napisać, żeby sobie przypomnieć.
Mieszkańcy Nowego Sącza nie muszą, bo najczęstsze problemy językowe rozwiązuje u nich magister Mors. Artysta malarz nie stawia się jednak w roli nauczyciela, bo jak mówi, on też wcale nie jest orłem.
Ja sam te błędy popełniam, więc stwierdziłem, że pójdę do szkoły i, e, i sam się nauczę. Pisząc na murach, e, uczę się właśnie tej poprawnej polszczyzny.
Lekcji graficiarz zaczął udzielać w styczniu. Do tego czasu rozwiał już wątpliwości ze słowami w ogóle pisane osobno, doszedłem, a nie doszłem, lubić, a nie lubieć, czy popularne włączam, nie włączam. Tym razem artysta zabrał się za sformułowanie wiatr wieje. Powodem była nie tylko wyjątkowo kapryśna dziś aura.
Edukacyjne graffiti magistra Morsa bardzo szybko zostało zauważone przez mieszkańców Nowego Sącza.
Fajny pomysł, no, bo uczy polszczyzny, tak? Wymowy, ortografii. Widziałam przy y, obwodnicy.
Na naukę nigdy nie jest za późno, także.
Magistra Morsa do współpracy zaprosili również nauczyciele z zespołu szkół akademickich. Jak przyznał dyrektor tej placówki, taka forma przekazywania wiadomości to strzał w dziesiątkę.
Jedną z metod uczenia ortografii było kiedyś pisanie dziesięć razy jakiegoś słowa tak, jak powinno się używać. I to jest metoda, którą dzisiaj posługuje się Mors, a dodatkowo jeszcze stosuje taką technikę artystyczną.
Każdy z trudnych wyrazów magister Mors traktuje jak osobną lekcję. Do tej pory tych lekcji było jedenaście, ale Brodowski zamierza na murach stworzyć miejski słownik. Grzegorz Łacheta, Superstacja.
W studiu programu goście doktor habilitowana Mirosława Mycawka, Katedra Współczesnego Języka Polskiego, Uniwersytet Jagielloński, Roksana Kidawa, przewodnicząca Koła Naukowego Językoznawców Studentów U J i doktor habilitowany Kazimierz Sikora, Katedra Historii Języka i Dialektologii Uniwersytetu Jagiellońskiego. Magister Mors i edukacja. Jest to jakaś forma dobrego pomysłu na uczenie poprawnej polszczyzny, prawda?
To jest świetna forma pomysłu i w dodatku forma, która trafia do młodych ludzi. A o to nam dzisiaj chodzi, żeby przebić się szczególnie do młodzieży, bo ona jeszcze poddaje się jakimś procesom edukacyjnym. Natomiast ludzie starsi, którzy już mają swoje nawyki, to po prostu są mało reformowalni, więc uważam, że jest to świetna akcja i całym sercem ją popieram.
Ten mur, ten mur nowosądecki zrobił na mnie wielkie wrażenie. Paradoksalnie nieco młodzi ludzie na polonistyce w Krakowie mówią to samo. Mają serdecznie dość tego, tych, tych podwórkowych obyczajów.
Mhm.
Chcieliby mówić po prostu ładnie, chcieliby pisać tak, żeby nie musieli się tego wstydzić przed swoimi dziećmi.